Cześć, cześć.
Hej, cześć.
Dzisiaj przychodzimy do Was na pomysł na opróżnienie lodówki, szczególnie przed postem sokowym. W takiej formie my to dzisiaj robiliśmy.
Tak, bo my dokładnie, my właśnie jesteśmy bezpośrednio przed postem, dlatego czyścimy lodówkę i pomysł na sałatkę wieloskładnikową, ale z przepysznym sosem.
<laughs> I sos tutaj będzie głównym.
Głównym bohaterem.
Tak.
A będzie to sos z mango i z kokosa.
Ding. I z kokosa. Także połączenie chyba takie trochę nieoczywiste, ale naprawdę.
Będzie to takie orientalne bardziej.
Tak.
I to będzie słodko, słone. Każdy znajdzie tutaj nutę swojego smaku. A dla tych, którzy jeszcze nas nie znają, my jesteśmy małżeństwem, prowadzimy kanał Aromaty Życia.
Na którym teraz jesteś. Mamy też Instagram i Facebook pod tymi samymi nazwami, także zapraszamy.
I to jest Ania, a ja jestem Krzyś.
Ja jestem Ania. Tak, na tym kanale i w ogóle na naszych przestrzeniach online'owych dzielimy się z Wami naszą drogą, doświadczeniem i wiedzą związaną z surowym stylem odżywiania.
Odżywiania.
Wrzucamy też przepisy na właśnie surową dietę, ale również na dietę przejściową, ku surowej. Dlatego jeżeli takie tematy Cię interesują, czujesz, że to jest coś, co właśnie teraz jest dla Ciebie wartościowe, to oczywiście zapraszamy do zasubskrybowania kanału, do wsparcia naszej twórczości.
Współgra z tobą?
To też dla nas jest motywacja do nagrywania większej ilości materiałów. A dla Ciebie, jeżeli też wciśniesz dzwoneczek, zawsze będzie to taka wartość, że zawsze będziesz otrzymywał powiadomienia, kiedy nasz film się ukazuje.
Ukażę. Dziś do tej sałatki oprócz tego sosu z mango i z kokosa dodaliśmy dwa składniki z diety tak zwanej przejściowej.
Które nie są surowe, które są w jakiś sposób przetworzone, ale uwaga, nie bójcie się, ponieważ bataty, bo będą to pieczone bataty w małej ilości oraz taka, powiedzmy, uparowana quinoa, komosa ryżowa, o tak.
Komosa ryżowa.
I to są takie dwa składniki, które w małym stopniu nam zakwaszają organizm, czyli zaśluzowują. I my jesteśmy jakby teraz takiego zdania, że trzeba słuchać swojego organizmu i teraz przychodzi zima, więc u nas jest taka moda, można <laughs> powiedzieć, mamy taki zwyczaj, że raz na jakiś czas właśnie dodajemy do naszych sałatek coś, co będzie nas też trochę zakwaszać, żeby zbalansować po prostu organizm, bo jeżeli jest zimno, to Zimno jakby alkalizuje, więc też przydałoby się tutaj dorzucić do swojej diety coś, co będzie zakwaszać.
Zakwaszać.
Natomiast latem to wiadomo, no chce się nam owoców i to jest normalne, czyli bardzo mocno jemy na surowo, bardzo często i zawsze w zasadzie przez całe lato, dlatego że słońce jest zakwaszające, więc tutaj ten balans.
Ta harmonia zawsze występuje i teraz będąc już z doświadczeniem, z taką wiedzą, jaką mamy, tą zimę będziemy balansować, można powiedzieć, troszeczkę z dietą przejściową.
Tak. Tak. A więc chodź, nie fiksuj się na stricte witarianizm zimą, chodź, zapraszamy na przepis. Naprawdę przepyszne danie i będziesz zadowolony, syty i organizm też Ci za to podziękuje.
Zapraszamy. Przygodę z sałatką rozpoczynamy od przygotowania dwóch najbardziej czasochłonnych składników i rozpoczynamy od komosy ryżowej.
A później wlecą bataty i komosy my na dwie osoby używamy około 3/4 takiego kubka. I zalewamy ją dwoma częściami wody. Do gotującej się komosy wrzucamy jeden ząbek czosnku oraz 2-3 łyżki startowanej marchewki i troszkę solimy.
Dwie łyżki starkowanej marchewki.
U nas tej soli to jest około pół łyżeczki.
A Wy, jeżeli nie potrzebujecie soli, możecie jej nie dodawać.
Przykrywamy i odstawiamy na gaz na jakieś 3-4 minuty. Po tym czasie wyłączamy gaz i pod przykryciem zostawiamy komosy na kolejne 20 minut.
Wyłączamy.
W tym czasie robimy też bataty.
Bataty my kroimy na kostkę, dlatego że dodajemy ją do sałatki, żeby było łatwiej spożywać.
Tutaj też jest opcja, aby dodać do tych batatów marynatę.
Marynatę.
U nas ona się składa z oliwy, z ziół, z soku cytryny i z troszeczkę musztardy. Także to jest opcjonalne, możecie nie dodawać w ogóle tutaj, nie marynować tych batatów w oliwie. I tak przygotowane bataty wkładamy do nagrzanego na 180-200 stopni piekarnika na około, nie wiem, 10-15 minut, do momentu, aż komosa będzie gotowa.
I teraz wchodzi nasz główny bohater, czyli sos z mango. Do tego będziemy potrzebować 10 gram wiórków kokosowych, które następnie zmiksujemy z małą ilością wody, tak żeby powstał krem i podstawa do sosu. Kroimy jedno mango i dodajemy do tego sosu z wiórków kokosowych.
Dodajemy pół łyżeczki pieprzu, 1/3 łyżeczki papryki, pół łyżeczki curry i jedną łyżkę soku z cytryny. Możecie tutaj też dodać trochę jakiejś papryczki chili, żeby tak podkreślić smak. No i wszystko miksujemy i wychodzi nam taki piękny, żółty, przepyszny, aksamitny, mangowy sos.
Aksamitny.
Naszą sałatkę zrobiliśmy z tych składników, które mieliśmy w lodówce. Więc kilka rodzajów sałaty skrojone i rozłożone ładnie na talerzu,
U nas w sałatce znalazła się jeszcze właśnie komosa ryżowa, ogórek zwykły zielony, ogórek kiszony, trochę pomidorków, bataty oczywiście. Posypaliśmy naszą sałatkę, tak, czerwoną cebulką, tak.
oliwkami i dodatkowo jeszcze czerwoną cebulką.
I na końcu wjechało połówka awokado i to wszystko.
Zalewamy, polewamy, może nie zalewamy, a polewamy sosem.
Nie żałujcie tego sosu. U nas tylko tutaj na tej sałatce wygląda, że jego jest tak mało, a tak naprawdę to <laughs> dołożyliśmy jeszcze trochę.
Smacznego! Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw lajka
Zostaw tylko też komentarz, bo wiecie, że każda aktywność pod filmami pomaga twórcom, czyli nam się rozwijać. Założyliśmy też konto na Patronite, więc jeżeli macie ochotę wesprzeć, podziękować za tą wartość, którą Wam dajemy, no to też zapraszamy na Patronite. Do wsparcia link będzie w opisie do tego filmu.
w opisie. A i wymieni się pozytywna energia pomiędzy nami i Wami.
Dokładnie tak. A za dzisiaj bardzo Wam dziękujemy. Mam nadzieję, że Wam posmakuje ten sos. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie i za to, że jesteście. Życzymy Wam zdrowiem życia.
Pachnącego zdrowiem życia.
Cześć, pa!
Pa!